Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii. Pokażcie, jak bardzo podoba wam się ta seria za pomocą łapki w górę. Trailer siódmego sezonu mamy już za sobą, a ja postanowiłem wam przypomnieć o starej postaci, którą jest Dale. Przed wybuchem epidemii Dale był sprzedawcą samochodów przez ponad czterdzieści lat, a po przejściu na emeryturę kupił sobie kampera i zdecydował się na podróż z żoną przez Amerykę. Spędził dwa lata podróżując po kraju i kiedy wybuchła epidemia, był w trasie. Dale stracił żonę w początkowej fazie pojawienia się zarażonych, natomiast w serialu żona Dale'a zmarła na raka. Wkrótce potem natrafił na dwie siostry, Andreę i Amy w Atlancie. Kiedy Rick przybywa do obozu, Dale ujawnia swoje podejrzenia, że Shane i Lori mają romans, lecz szeryf to ignoruje. Dale odkrywa, że ścięcie głowy zombie nie zabija go, podczas gdy ratuje Dona od ugryzienia przez szwendacza. Dale jest mądrą, dobrą i moralną osobą. Widzi on dobroć w innych ludziach i stara się podtrzymywać człowieczeństwo w grupie. Sprzeciwia się decyzjom, które według niego są brutalne lub niemoralne. Dale stara się, by w grupie nie było tajemnic i przez co jest bardzo podejrzliwy co do dziwnych zachowań członków grupy. Dale odgrywa ważną rolę w grupie za pomocą swojego kampera, przez co grupa mogła poruszać się w większej ilości z małymi kosztami paliwa. Kamper pełni też funkcję obronną przy postojach dla członków grupy. Postać Dale'a w serialu została uśmiercona szybko, ponieważ już pod koniec drugiego sezonu. A dla wielu jego śmierć wydawała się głupia i bezsensowna, a to z tego powodu, że sam aktor zrezygnował z kontraktu. Postać Dale'a w komiksie przeżyła o wiele dłużej, ponieważ aż do momentu pojawienia się grupy Hunters. Komiksowa wersja Dale'a wraz z Andreą odkryli opuszczone więzienie i powiadomili o tym resztę grupy. I największym szokiem dla tych, co nie czytali komiksu, może być to, że Dale i Andrea byli parą. Tak, właśnie oni. W więzieniu Andrea i Dale zaadoptowali Bena i Billy'ego po śmierci ich ojca. W telewizyjnej wersji mamy Lizzie i Mikę, którą zajęła się Carol. Podczas porodu Lori, Dale wyruszył na misję szukania paliwa do generatora, by podtrzymać prąd w więzieniu. Podczas tej misji został ugryziony w nogę przez szwendacza, który krył się pod autem. Dale został szybko przetransportowany do więzienia, gdzie został poddany operacji amputowania nogi, co uratowało mu życie. Podczas ataku gubernatora na więzienie Dale wraz z Andreą uratowali dzieci, przewożąc ich kamperem na farmę Hershela, po czym Andrea wyruszyła kamperem z powrotem, by pomóc w walce z gubernatorem. Po zniszczeniu więzienia Dale wraz z grupą podróżował i podczas jednego z ataków szwendaczy został ugryziony ponownie. Żeby niepokoić grupy, Dale pewnej nocy postanowił opuścić obóz i zostawić grupę na stałe, lecz został porwany przez grupę Hunters. Gdy Dale się obudził, zobaczył, że nie ma drugiej nogi, a Chris przekonał go, że zjedzą go kawałek po kawałku. Dale wyznał, że został ugryziony i że jedzą skażone mięso z nadzieją, że grupa Hunters zostanie już zarażona.
Chris się wściekł i w napadzie złości pobił Dale'a, a ciało porzucił przed kościołem Gabriela. Grupa Ricka odnalazła grupę Hunters i w ramach odwetu Rick pozabijał wszystkich, a Dale ostatnie minuty spędził z Andreą, po czym Andrea strzeliła mu w głowę przed jego reanimacją. Jak dobrze wiemy, w serialu losy komiksowego Dale'a przejął Bob. Teraz sobie przejdziemy do ciekawostek na temat tej postaci. Dale jest jedną z trzech ofiar kanibalizmu w uniwersum The Walking Dead. Drugą jest Mark z gry, a trzecią Bob z serialu. Dale jest jedyną osobą w komiksie, która przeżyła ugryzienie zombie poprzez amputację kończyny. Dale jest jedną z postaci, która została ugryziona przez zombie dwa razy w przeciągu dłuższego czasu. Dale jest jedyną z postaci, która jest grywalna w, w grach uniwersum The Walking Dead. Dziękuję za oglądanie i jeśli odcinek wam się spodobał lub lubicie całą serię, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli chcesz, żeby jakaś postać pojawiła się w kolejnym odcinku, to możesz zostawić komentarz pod tym filmem. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam do jego subskrypcji. Zapraszam także do grupy na Facebooku, do polajkowania fanpage'a i Instagrama. Oczywiście linki w opisie. Dziękuję wam wszystkim za każdą aktywność pod moją działalnością, ponieważ to dzięki wam kanał się rozwija, a ja jestem szczęśliwy, że mogę tworzyć dla was filmy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka.